Wyznacz współczynnik kierunkowy prostej, której wykres przechodzi przez punkty A o współrzędnych minus cztery i trzy i B o współrzędnych dziesięć i minus sześć. Jeżeli chodzi o teorię, współczynnik kierunkowy wyznaczamy z takiego ilorazu. y dwa odjąć y jeden przez x dwa odjąć x jeden. Pod warunkiem, że są to punkty A i B o współrzędnych x jeden, y jeden i punkt B o współrzędnych x dwa oraz y dwa. Dokładnie mamy też te same nazwy tych punktów, a zatem obliczymy z tego ilorazu, zapisując sobie, że to jest x jeden, to jest y jeden, to jest x dwa i to jest y dwa. Jeżeli wstawimy do tego wzoru, to tak naprawdę będzie już zadanie skończone, czyli A jest równe y dwa, czyli minus sześć, odjąć y jeden, czyli odejmujemy trójkę, przez x dwa, szukamy, to jest dziesięć, odjąć x jeden, czyli odejmujemy minus cztery. W liczniku minus dziewięć, w mianowniku dziesięć odjąć minus cztery to jest dziesięć plus cztery, czyli czternaście. Wychodzi minus dziewięć przez czternaście. No, zapis nie jest ładny, zatem tylko minus damy przed ułamek, nic się nie skróci. Ten współczynnik kierunkowy jest równy minus dziewięć czternastych. Koniec zadania.